Dzisiaj w podróżach Roberta przejadę się na Bielany. Jest to festyn organizowany w Lasku Wolskim, niedaleko klasztoru Kamedułów. Właśnie lecę nad klasztorem. W ten dzień będzie można wejść do klasztoru, jeden z niewielu dni, gdzie będzie można podziwiać jego wnętrze. Kameduli mają białe szaty, mieszkają w domkach pojedynczo, tak zwanych pustelniach, czyli eremach. Nie kontaktują się ze światem zewnętrznym, nie mają ani telewizora, ani radia. Nie jedzą mięsa i rozmawiają tylko wtedy, gdy jest to niezbędne. Szczególny nacisk nakładają na kontemplację, oderwanie się od świata i życie w ciszy. Te pustelnie, czyli erem, ufundowany był aż w tysiąc sześćset czwartym roku przez Mikołaja Wolskiego. Mnisi żyją samotnie, spotykając się tylko przy uroczystych posiłkach oraz na mszach.
Co roku Bielany odbywały się tutaj właśnie na tej polance. To była taka krakowska tradycja. W tej chwili jest zakaz i muszą odbywać się na ulicy. Tutaj co roku były karuzele, można było zjeść kiełbaski z rożna, można było grochówkę z wojskowego kotła zjeść. Na karuzelach dzieci się mogły pokręcić. Fajnie było, przyjemnie. Raz do roku. Niestety w tym roku zmieniła się tradycja i jest tylko na asfalcie. Dzisiaj Bielany w Krakowie, ale niestety nie tam, gdzie zawsze, czyli na trawce, ale wzdłuż drogi asfaltowej. To już nie jest ten urok, co był kiedyś, chociaż kramów jest dużo. O. Przepraszam.
Nie ma tłumów dzisiaj na Bielanach. Myślę, że dlatego, że oprócz kramów nie ma innych atrakcji, jak karuzeli, jakiejś grochówki wojskowej, jakiejś strzelnicy, coś, co przyciąga dzieci.
Klasztor Kamedułów. Mam nadzieję, że dzisiaj jest ten dzień, w którym można wejść do niego.
O, chodzimy do klasztoru.
Ty zobacz, jakie ja mam nogę brudną. Ale ja mi się zapomniało, bo ja myślałam, że
No, kilka lat temu tutaj byłem, ale to było dawno. Nie robiłem wtedy żadnych filmików. A teraz jest czas, aby zrobić filmik o tym miejscu. Najpierw zrobię panoramę ładną. Znaczy zobaczymy, jaki widok mają kame-, z Kamedułowie ze swoich domków.
To i tak nie wiesz.
No, ładnie. Przypuszczam, że jak jest ładna pogoda, to Tatry też widać. Dzisiaj jest dzień, w którym można wejść do klasztoru Kamedułów, co właśnie będę robił. Kilka razy do roku można wejść, a dzisiaj są Bielany i wchodzę. I jeszcze są prace robione, remontowe.
Kościół w środku bardzo ładny, przepiękne boczne kaplice, natomiast nie ma za dużo zwiedzania. Szkoda bardzo, że nie można wejść do tych pustelni, zobaczyć, jak oni uprawiają te ogródki, jak żyją, jak te domki wyglądają w środku. No niestety to jest właśnie ich tradycja, ich e, zamknięcie się w sobie i pustelnie. Właśnie na tym polegają, żeby turyści nie mogli oglądać nic, co tam jest za murami klasztoru. Dzisiaj wybrałem się na Bielany i do klasztoru. Chciałem pokazać, jak wygląda klasztor w środku, jak wyglądają Bielany, ale nie ma tutaj za dużo rzeczy do pokazania, więc filmik będzie bardzo króciutki, żeby nie zapomnieć o tradycji.
Jestem na placu przed kościołem. Myśmy zaparkowali rowery przed murami, ale widzę, że tutaj ludzie wjechali aż pod sam kościół.
Klasztor przepięknie położony w Lasku Wolskim i na Bielanach festyn, mam nadzieję, wróci na polanę i będzie więcej atrakcji niż w tym roku. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.